O duchach. Usłysz to, czego nie widać. Witam i pytam, czego dusza pragnie. Strasznie miło mi gościć Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przybliżymy sobie historię manekina, który pozując w butiku mody ślubnej od prawie 100 lat wzbudza kontrowersje. Czy możliwe jest, że La Pascualita to ciało żyjącej kiedyś kobiety? Na wstępie tradycyjnie chciałam podziękować Wam za zaangażowanie, subskrypcje, komentarze, oceny. Ten podcast istnieje dzięki Wam i cieszę się, że tydzień w tydzień otrzymuję potwierdzenie, że to, co robię, ma sens. Jeszcze raz dziękuję i już nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania dzisiejszej historii. W meksykańskim miasteczku Chihuahua od lat 20. ubiegłego wieku prężnie działa nieduży butik La Popular, oferujący modę ślubną. Właścicielka butiku, Pascala Espersa, wraz z mężem posiadała córkę. Znalazłam w jednym źródle, że nazywała się Chonita. Dziewczyna od najmłodszych lat była uważana w Chihuahua za miejscową piękność. Gdy osiągnęła pełnoletność, zakochała się w pewnym młodzieńcu. Razem planowali ślub i z niecierpliwością wyczekiwali tego wyjątkowego dnia. Gdy ten w końcu nadszedł, podczas porannych przygotowań Chonita przyglądała się w lustrze. Miała na sobie przepiękną, białą, wiosenną suknię, zdobioną drogocennymi kamieniami i, co najważniejsze, uszytą w całości przez jej ojca, który lata wcześniej uszył suknię ślubną również dla swojej żony. Stojąc w pokoju, Chonita nagle poczuła okropny, piekący ból. Rozejrzała się, aby zlokalizować jego przyczynę. To była czarna wdowa. Śmiertelnie niebezpieczny pająk ukąsił młodą kobietę w dniu jej ślubu, przez co niestety nie dane jej było zostać żoną. Zmarła, gdy tylko podeszła do ołtarza, padając u stóp ukochanego. W innej wersji kobietę miał ukąsić skorpion. Znów inne źródła opisują, że wybranek Chonity był taksówkarzem. Krótko przed ślubem miał zostać zamordowany, wskutek czego zdruzgotana dziewczyna doznała ataku serca i odeszła z tego świata.
Zrozpaczona Pascala miała być tak udręczona nagłą i przedwczesną śmiercią córki, że nie pozwoliła nikomu zbliżyć się do jej ciała, które po kilku dniach zniknęło w tajemniczy sposób. Tragedia wydarzyła się na początku 1930 roku, gdyż niedługo później, dokładnie 25 marca 1930 roku, we wspomnianym już butiku pojawił się nowy manekin. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że owy manekin był przerażająco autentyczny. Szklane oczy, prawdziwe, falowane włosy, rumieniec na policzku, brwi i rzęsy. Do tego bardzo realistyczne kończyny, żylaki na nogach i lekko pożółkłe palce i paznokcie. W szybkim tempie manekin stał się tematem numer jeden rozmów w całym miasteczku. Mieszkańcy, początkowo oczarowani widokiem tak autentycznej kukły, po pewnym czasie zaczęli dostrzegać dziwne detale. Nie dość, że miała na sobie suknię ślubną niedawno zmarłej Chonity, to w dodatku wyglądała prawie identycznie jak ona. Niemal natychmiast po mieście rozeszła się plotka, jakoby właściciele La Popular postanowili manekinem uczynić zabalsamowane zwłoki swojej zmarłej córki. Nim Pascala Esparza zdążyła jakkolwiek zaprzeczyć tym plotkom, miejsce ich pracy stanęło pod odstrzałem. Początkowo Pascala utrzymywała, że wraz z mężem zakupili manekina we Francji podczas wycieczki do Paryża. Oburzeni i zniesmaczeni mieszkańcy jednak nie uwierzyli i oskarżali wciąż będących w żałobie rodziców o dopuszczenie się zbezczeszczenia zwłok na swój użytek. Imię Chonita odeszło w zapomnienie. Od tej pory do manekina przylgnął przydomek La Pascalita. Wieść o domniemanych zwłokach Chonity wystawionych w witrynie sklepowej w niedługim czasie rozeszła się po całym kraju, tworząc tym samym ogromną sensację. Wiele osób chciało odwiedzić butik, aby na własne oczy ocenić, czy to lalka, czy prawdziwa kobieta. Z czasem sami państwo Esparza przestali walczyć z tą niecodzienną sytuacją. Co jednak ciekawe, zapytani o to, czy La Pascalita to faktycznie zabalsamowane zwłoki ich córki, nigdy nie zaprzeczyli.
Nigdy nie pozwolili również na wykonanie stosownych badań, aby raz na zawsze uciąć krążące plotki. Tłumy ludzi odwiedzały La Popular, wbijając twarz w szybę i szukając tych sławnych szczegółów na dłoniach i nogach. Aż do 1967 roku butik należał do pierwotnych właścicieli państwa Espersa. Po 67 jednak, gdy małżeństwo zmarło, sklep przejęli nowi właściciele. Sama śmierć Espersów opisywana jest również jako śmierć w niewyjaśnionych okolicznościach. Z biegiem lat klienci i ciekawi turyści zaczęli opowiadać, jakoby w czasie odwiedzin butiku byli świadkami, jak oczy La Pascality podążały za nimi. Czasami widzieli, jak manekin uśmiecha się do nich lub zmienia swoje położenie. Wystarczył ułamek sekundy, kiedy to klient odwrócił wzrok. Gdy zerknął na kukłę ponownie, ta stała już w zupełnie inny sposób. Również osoby przechodzące pod witryną sklepową potwierdzają to przerażające zjawisko. Czy jest w takim razie możliwe, że to ciało młodej kobiety, które nie zaznając nigdy godnego pochówku, w jakiś sposób chce zwrócić na siebie uwagę? Wzywa w ten sposób pomoc? Nie tylko odwiedzający klienci czują ciarki na sam widok La Pascality. W czasie, kiedy właścicielami sklepu byli państwo Espersa, manekina przebierali jedynie oni, nie dając do niego dostępu nikomu innemu. Przebieranie manekina zawsze odbywało się za ogromną, grubą zasłoną, dzięki której ciekawscy nie mogli zobaczyć, jak wygląda cały proces. Jednak po śmierci małżeństwa nowi właściciele chętnie rozpoczęli przyjmowanie coraz to nowych pracowników salonu. Jedna z byłych pracownic, Sonia, odpowiedzialna za przebieranie manekina 2 razy w tygodniu w nową suknię, wypowiedziała się tak, cytuję: Za każdym razem, gdy zbliżałam się do La Pascality, moje ręce się pociły. Jej dłonie są bardzo realistyczne, nawet ma żylaki na nogach. Wierzę, że jest prawdziwą osobą. Znów inny pracownik stwierdził, że niektórzy z pracowników widzieli w jej oczach małe czerwone żyłki, a kilka osób zrezygnowało z pracy, bo zobaczyli, jak La Pascalita płacze i rusza się.
Odmawiali przebierania jej, ponieważ na nogach pojawiały się zielonkawe żyłki, które później znikały. Lokatorzy budynku, w którym znajduje się butik, także mieli potwierdzić dziwne zachowanie manekina. Podobno bardzo często o godzinie 23 słychać cichy szloch dochodzący ze sklepu. W związku z wszystkimi dziwnymi incydentami zrodziła się plotka, że to duch zmarłej Pascali Espersy wstąpił w kukłę i nawiedza obecnych ciekawskich. A z biegiem lat powstała również legenda, która miała wyjaśnić dziwne zachowanie manekina. Mianowicie pewien francuski mag, oczarowany pięknem La Pascality, postanowił co noc próbować ją ożywić. Odprawiał czary, dzięki którym udawało mu się wydostać La Pascalitę zza szyby. Następnie zabierał ją na conocne bale i spacery ulicami Chihuahua, aby tuż przed świtem odstawić bezpiecznie na swoje miejsce na wystawie. Istnieje również przesąd mówiący o tym, że jeśli przyszła panna młoda zakupi suknię, którą akurat miała na sobie w tym dniu La Pascalita, panna młoda będzie wiodła długie i szczęśliwe życie. Fascynaci często pozostawiają kwiaty pod witryną sklepu, aby w ten sposób prosić o lepsze życie. Co ciekawe, w 2017 roku manekin po raz pierwszy i jedyny jak do tej pory opuścił sklep La Popular. Przewieziono go bowiem do hotelu Victoria, znajdującego się na słynnej alei Paseo de la Reforma w Mexico City. Organizowano tam wystawę, którą uświetnić miała właśnie obecność La Pascality. Przez 3 miesiące stoliczanie mogli podziwiać z bliska szczegóły znajdujące się na niej. Po tym czasie wróciła na wystawę sklepu, jednak mieszkańcy mieli mieszane uczucia, czy jest to ta sama Pascalita, co przed wyjazdem. Choć nie byli w stanie dokładnie określić, co zmieniło się w jej wyglądzie, podejrzewali firmę organizującą wystawę, że podmienili ich miejską legendę na podróbkę. Czy La Pascalita naprawdę jest zabalsamowanym ciałem córki Pascali Espersy? Czy niejako dziełem sztuki w kategorii manekinów? Od lat ludzie zadają sobie to pytanie i oczywiście istnieje wielu zwolenników, jak i przeciwników.
Przeciwnicy uważają, że nie jest możliwe, aby ciało mogło pozostać w tak dobrym stanie przez niemal 100 lat. Choć techniki balsamowania nie są obce i wiele znanych osobistości można oglądać w takiej formie do dziś, na przykład zabalsamowane ciało Lenina, to nie jest to tak prosta sprawa, jakby mogło się wydawać. Nad utrzymaniem ciała Lenina pracuje sztab profesjonalistów, a i warunki, w jakich ciało się znajduje, są bardzo restrykcyjne. Natomiast La Pascualita, nawet jeśli zostałaby zabalsamowana gdzieś w Meksyku w dobrych warunkach, to należy pamiętać, że na co dzień jest ona wystawiana na parzące meksykańskie słońce. W takich warunkach ciało powinno mimo wszystko ulec rozkładowi. Jeśli jednak przemyśleć to, co mają do powiedzenia zwolennicy o teorii prawdziwości Chonity, można mieć niezły mętlik w głowie. Osoby, które szczerze wierzą, że manekin nie jest kukłą, a prawdziwym ciałem, przekonują, że nawet najlepsi artyści ubiegłego wieku nie byliby w stanie aż tak odzwierciedlić detali, jakie znajdują się na manekinie. Poza tym wyraźnie widać, jak z biegiem lat palce La Pascuality sinieją, a paznokcie robią się zrogowaciałe. Zupełnie tak jak na zwłokach. Manekin do dziś ozdabia wystawę La Popular i niezmiennie przyciąga rzesze ciekawskich turystów i klientów. A wy, jak uważacie, czy La Pascualita naprawdę może być ludzkim ciałem, które od niemal wieku stoi przy szybie meksykańskiego butiku? Czy faktycznie jakimś cudem ciało Chonity nie rozłożyło się przez te wszystkie lata? A może ktoś, kto utworzył manekina, był ponadprzeciętnym artystą swoich czasów? Jestem ciekawa waszego zdania. Są to wszystkie informacje, jakie dla was dzisiaj przygotowałam. Dziękuję Wam za kolejny tydzień i już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu o duchach, w którym ponownie zadamy pytanie, czego tym razem dusza zapragnie. Do usłyszenia!